Cześć, witam Cię na moim kanale. Jeśli szukasz sposobu na to, jak nauczyć dziecko odróżniania podobnych liter B oraz D, bardzo dobrze trafiłeś, bo dzisiejszy odcinek właśnie poświęcony jest temu tematowi. Zdradzę Wam kilka ciekawych patentów na to, jak poprzez skojarzenia nauczyć dziecko odróżniania tych jakże trudnych liter. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną do samego końca. Zaczynamy! Nazywam się Katarzyna Matyasik, jestem neurologopedą, specjalistą wczesnej logopedii klinicznej oraz pedagogiem specjalnym. Od kilkunastu lat wspomagam dzieci z zaburzeniami mowy, a także trudnościami szkolnymi, w tym dysleksją. W swojej pracy bardzo często spotykam się z sytuacją, kiedy dzieci, zwłaszcza na początkowym etapie nauki czytania i pisania, mają ogromne trudności w odróżnianiu liter o podobnym obrazie graficznym. Te litery to w szczególności B, D, P oraz G. Dlaczego są takie trudne? No dlatego, że składają się z takich samych elementów, jest to kreska i kółko, tylko inaczej rozmieszczonych przestrzennie. I o ile na początku nauki czytania i pisania te trudności w odróżnianiu liter, mylenie ich, odwracanie jest jeszcze do zaakceptowania, możemy to zrozumieć, tak jeśli dziecko jest w drugiej klasie, a nadal ma tego typu trudności, to świadczy to o tym, że percepcja wzrokowa może nie pracować prawidłowo i należy dziecko w odpowiedni sposób wesprzeć. Pamiętajcie, że nigdy nie należy poprzestawać na pracy tylko i wyłącznie z materiałem literowym. Zwłaszcza na początkowych etapach nauki czytania i pisania ogromne znaczenie ma stymulowanie percepcji wzrokowej, ponieważ od tej sprawności w dużej mierze zależy to, czy dziecko będzie dobrze różnicowało kształty liter. Jeżeli obserwujecie u dziecka w klasie drugiej, trzeciej czy nawet czwartej nadal mylenie liter o podobnych kształtach, czyli na przykład małe a i o, a także b, d, p, g oraz l, ł, t, f, to wówczas ćwiczenia percepcji wzrokowej są wręcz obowiązkowe. Aktualnie znajdziecie mnóstwo ćwiczeń rozwijających funkcje wzrokowe, książki, gotowe karty pracy. Zajrzyjcie koniecznie do odcinka siódmego na moim kanale, ponieważ opisałam tam, w jaki sposób możecie przygotować samodzielnie proste ćwiczenia wspierające funkcje wzrokowe. Natomiast w odcinku ósmym zaprezentowałam kilka gier, które w atrakcyjny sposób również rozwijają percepcję wzrokową. A zatem, zanim rozpoczniecie pracę z literami, koniecznie wspierajcie funkcje wzrokowe u dzieci.
Jak zapewne wiecie, dzieci mogą mieć trudność z odróżnianiem wielu liter, aczkolwiek w dzisiejszym odcinku skupię się na szczególnie problematycznej parze, a mianowicie są to mała litera B oraz D. Dzieci szczególnie mylą właśnie te litery, odwracają je, przekręcają i dzieje się to zarówno podczas czytania, jak i pisania. Jednym z częstszych błędów, które popełniamy, chcąc nauczyć dziecko różnicowania liter, jest to, że od razu ćwiczymy te litery razem. Natomiast chciałabym Wam zaproponować, byście rozpoczęli pracę troszkę w inny sposób. Ja zwykle proponuję rodzicom oraz dzieciom, by przez krótki czas, na przykład przez jeden tydzień, skupili się na utrwalaniu tylko jednej litery. A więc jeśli wybiorą literę B, to przez cały tydzień pracują tylko i wyłącznie z tą literą. A więc wyszukują ją na przykład w gazetach, w książkach, lepią ją z plasteliny, malują, ozdabiają. Idąc na spacer wyszukują literę B w napisach na wystawach sklepowych czy w rejestracjach samochodów. Kiedy przygotowujemy dzieciom kanapki, możemy z-, y, ułożyć literę B z warzyw bądź narysować ją keczupem. E, możemy wykorzystać makaron literowy. Dziecko zanim zje, musi najpierw wyszukać wszystkie litery B. W ten sposób dziecko utrwala sobie obraz graficzny jednej litery. W kolejnym tygodniu robimy to samo z drugą literą z tej trudnej pary, a mianowicie z literą D. Znowu bawimy się tylko i wyłącznie literą D. A w kolejnym zaś tygodniu zaczynamy pracę nad różnicowaniem tych dwóch liter. I za chwilę pokażę Wam proste patenty, dzięki którym dziecku będzie łatwiej skojarzyć, która litera to B, a która to D. Pamiętajcie, że dziś różnicujemy małą literę B oraz małą literę D. Z dużymi literami D, B dzieci zwykle nie mają aż takich trudności. Pierwszy sposób zaczerpnięty jest z języka angielskiego i jest bardzo popularny w Ameryce. Odwołuje się on do skojarzenia liter z gestami oraz ze znanym angielskim słowem. Myślę, że w przypadku naszych dzieciaków również możemy ten pomysł zastosować w jego oryginalnej wersji, wersji angielskiej, ponieważ dzieci uczą się tego języka od najmłodszych lat, więc nie będzie to dla nich zbyt abstrakcyjne. Natomiast jeśli jakieś dziecko nie kojarzy, jest, angielski sprawia mu dużą trudność, jak to może być w przypadku dzieci dyslektycznych, pokażę taką polską adaptację tej samej metody. A zatem możemy ułożyć nasze dłonie w kształt liter B oraz D. Zobacz, to jest B, To jest D. Ja oczywiście pokazuję Wam od mojej zewnętrznej strony dłoni, ale kiedy dziecko wykona takie same gesty i popatrzy na dłonie od ich wewnętrznej strony, to utworzą one dokładnie te same kształty liter. Lewa ręka utworzy kształt litery B, a prawa D. I teraz zobacz, co się dzieje, kiedy połączę te ręce ze sobą. Jaki kształt powstał? Oczywiście to jest łóżeczko. Łóżeczko dla małej lali na przykład. E, jakie słowo angielskie? B, E, D. Bed. Nie dość, że mamy te same litery w słowie bed, to jeszcze nasze ręce tworzą kształt łóżeczka. A więc jeżeli dziecko ma problem z zapamiętywaniem, która litera to B, a która to D, wystarczy, że ułoży sobie łóżeczko z rąk, przeliteruje słowo bed i będzie wiedziało, jaką głoskę przyporządkować do jakiej litery, do jakiego kształtu. Ten sam patent możemy zaadaptować na nasz język polski i z liter zamiast słowa łóżko, <laughs> zamiast bed, ułożyć po prostu budę. I w ten sposób też mamy B, U, D, A. Jeżeli dziecko nie wie, na w jaki wygląda litera B, ułoży sobie z rąk budę i literując słowo buda, przypisze dźwięk do odpowiedniego kształtu. Spróbujcie. Mam nadzieję, że przynajmniej dla niektórych dzieci ten patent okaże się bardzo pomocny. Kolejny sposób, który dla wielu dzieci okazał się bardzo pomocny, odwołuje się do skojarzeń pisowni z wymową. Zobacz, kiedy mówię b, usta są zamknięte i tworzą razem taką kreseczkę b. W ten sposób również zaczynamy pisać litery b. Zaczynamy od kreski B. Kiedy wymawiamy D, nasze usta tworzą lekkie koło. I to jest podpowiedź dla dziecka. Jeśli chcesz napisać D, powiedz D, zobacz, że usta tworzą koło i również zacznij pisać od koła. Sprawdźcie, może ten sposób pomoże Twojemu dziecku lub uczniowi. Kolejny sposób bardzo pomaga dzieciom w opanowaniu właściwego kierunku pisania liter, zwłaszcza litery D. Wykorzystuję tutaj skojarzenie i podobieństwo liter C oraz D. Zobaczcie, kiedy piszę C, to za chwilę wykorzystuję ten sam ruch podczas pisania litery D.
Najczęściej uczę dzieci tutaj takiej krótkiej rymowanki. Zacznij od C, by napisać D. I dla wielu dzieci to skojarzenie jest tak silne, że rzeczywiście zapamiętują ten ruch i nie piszą liter na przykład odwrotnie. Nie zaczynają od kreseczki, tylko właśnie od tego koła. W przypadku starszych dzieci możemy jeszcze wykorzystać skojarzenie, że w alfabecie D zawsze występuje po C. A, B, C, D. Dlatego też najpierw piszemy C, a potem z tego tworzymy D. Dla młodszych dzieci nie tworzę tego skojarzenia, ponieważ młodszych mam na myśli klasa pierwsza, ponieważ nie chcę, by dzieci posługiwały się nazwami liter alfabetu, ponieważ jak wiemy już z odcinka o syntezie i analizie słuchowej, bardzo utrudnia to naukę głoskowania. Nie chcę, by dzieci nazywały litery B, C, D na początkowym etapie, ale w przypadku starszych dzieci, które rozumieją, że to są tylko nazwy liter w alfabecie, a normalnie przy głoskowaniu mówimy B, D, C i nie mają trudności z odróżnianiem tego, wykorzystuję również ten patent związany z kolejnością liter w alfabecie. A więc wykorzystujemy skojarzenie litery C i D do nauki odpowiedniego kierunku pisania litery D. Mam nadzieję, że dla wielu dzieci właśnie ten pomysł okaże się skuteczny. I jeszcze mam dla Was jeden ciekawy patent. Opiera się on z kolei na skojarzeniu dużej litery z małą. Zobacz, duża litera B i mała litera B. Czy one są do siebie podobne? Możemy je na siebie położyć. I tu dziecko odkrywa, że mała litera B mieści się w dużej literze. Czy to samo możemy zrobić z dużą i małą literą D? Sprawdźmy. Duża litera D i mała. Kiedy połączymy kreski, o, o, nie mieszczą się, nie nakładają się na siebie. I w ten sposób budujemy skojarzenie, że jeśli chcesz napisać małe b, to zacznij tak, jakbyś pisał duże, czyli od kreski. Tak naprawdę najbardziej skuteczne to skojarzenie będzie wtedy, kiedy dziecko samo wywnioskuje tę zasadę. A więc daj dziecku duże b, duże d, małe d, małe b. Pozwól mu się pobawić, poukładać i wywnioskować, stworzyć, sformułować właśnie taki wniosek. Wtedy to skojarzenie będzie dużo silniejsze. A więc w tym skojarzeniu bazujemy na podobieństwie dużej i małej litery B.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo liczę na to, że chociaż jeden sposób okaże się przydatny dla Twojego ucznia lub dziecka i pomoże mu w różnicowaniu tych trudnych liter. Ale uwaga, uwaga, to nie koniec naszej zabawy z tymi literami, bo już w następnym odcinku pokażę Ci kilka gier i zabaw, które w atrakcyjny sposób utrwalają obraz graficzny liter B i D. A więc mam nadzieję, że będziesz ze mną już za dwa tygodnie.